Siemano, siemano, nie wiem, czy mnie słychać. Dzisiaj sprawdzamy, co się stanie, jak klikamy. No, tutaj ukryte rzeczy. Pierwsze to to. Okej. No i co z tym możemy zrobić? Wsadźmy to tu. Okej. Oh my god! Oh my god! Siema! Muminki. Wyglądasz jak Tinky Winky. Dobra. To chyba tutaj wszystko. Dobra. Dajmy sobie copy cop. Co ja mówię? Stwórzmy nową postać. Co to znaczy favorite thing? Ja wiem, więc wpisuję tu cokolwiek. No. Skipujemy intro, bo tu chodzi o sprawdzanie. I to jest seria ze sprawdzania różnych ukrytych rzeczy w Stardew Valley. Więc pierwsze odkryliśmy na intrze. To mnie nie interesuje. Bo ponoć. Oczywiście niektóre rzeczy brałem z YouTube'a, TikToka, więc no nie do końca ja też patrzę. No. Ponoć, ale to jest akurat to, co mój brat odkrył, że ponoć jak? Czekaj, sprawdzę tego grzyba, bo ja jestem jego ciekawy. Co to jest? Bo tu jest dużo ukrytych rzeczy. Seria z ukrytych rzeczy w grach to jest ogólnie. Mój brat mówił.
Czyli tu mamy fejka. No i elo 320 ludziska.